Znowu zatrzęsło, lecz Bitcoin i Ethereum bronią kluczowych, a przy tym wyznaczonych przez nas wsparć. Czy skoro płynność została już zaciągnięta, to przyszedł czas na wzrosty? Jesteś ciekaw odpowiedzi na to pytanie? Zapraszam! Siema, witam w kolejnym odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku krypto, gdzie spotykamy się jak co tydzień po to, aby przeanalizować Bitcoina, Ethereum, no i wybranego przez Ciebie altcoina. W tym celu podejmujemy trzy różne perspektywy. Jedną z nich jest perspektywa techniczna, inną on-chain, no i kolejną nasze wybitne Fire Charts, co powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej z trzech różnych perspektyw, jaką my serwujemy, w sieci nie znajdziesz absolutnie nigdzie indziej. Pamiętaj, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia na temat tego, co dzieje się na wykresach kryptowalutowych. Jeżeli chciałbyś sięgnąć po poradę inwestycyjną, zgłoś się do licencjonowanego doradcy lub po prostu, do czego jeszcze bardziej będę Cię zachęcał, zrób swój własny research. A zachęcał Cię do niego będę chociażby poprzez konkurs, o którym na koniec tego filmu. Po raz kolejny zachwyciliście mnie ilością subów, jaka wpadła pod ostatnim materiałem. Jestem z tego tytułu niesamowicie szczęśliwy i bardzo się cieszę, że chcesz zderzać swoją opinię z moją, tudzież po prostu uczyć się analizy rynków kryptowalutowych. Ale mimo wszystko wiem, że trzydzieści dziewięć procent osób, które obejrzały ostatnie wideo, wciąż nas nie subskrybuje, więc to jest właściwy moment, aby suba kliknąć, zostawić łapę w górę, a być może także komentarz. Także liczę na to, że Twoje reakcje pod tym filmem również się pojawią. Nie tracąc już więcej czasu, przechodzimy do analizy Bitcoina i widzimy to, o czym mówiliśmy przed tygodniem, czyli odrzucenie na poziomie niespełna sto dziesięć tysięcy dolarów, gdzie do tej pory Bitcoin wyznacza swoje A T H. Mieliśmy pewne spadki, które skutkowały potwierdzeniem naszej linii trendu, tutejszej linii trendu spadkowego, która wraz z tą niższą linią trendu spadkowego, lokalnego oczywiście, tworzy pewien byczy proporzec. I w tym wypadku widzimy, że przed paroma dniami dokładnie od tej linii Bitcoin nam się odbił. Tutaj zaciągnięta została płynność i cena powindowała ku górze, zamykając się raptem pół procent poniżej wartości otwarcia. I była to świeca, która miała miejsce w poniedziałek. W poniedziałek, jak wiemy, akurat rynkami zatrzęsło, ponieważ DeepSeek został wypuszczony na rynek już w zasadzie nieco wcześniej, ale zawirowania na rynku powstały właśnie w poniedziałek. No ale Bitcoin tym zawirowaniem całkiem nieźle się opiera i to, co najważniejsze, broni wsparcia. Wsparcia, o którym mówiliśmy od bardzo dawna. Tutaj spodziewaliśmy się, że każde zejście do tej linii będzie skutkowało odbiciem. Mimo wszystko nie jestem w pełni zadowolony z tego odbicia, ponieważ jest to czerwona świeca z bardzo długim czerwonym knotem. Gdyby zamknięcie dnia miało miejsce na zielono, byłbym nieco bardziej optymistyczny, natomiast takie czerwone knoty z natury bardzo często lubią się wypełniać, dlatego podążanie Bitcoina ku niższym wartościom, wypełnianie tej świecy tutaj i odbicie ponowne jest nieco bardziej uzasadnione w tym wypadku niż prosty wystrzał ku górze. Co nie zmienia faktu, że w mojej ocenie W średnioterminowym punkcie widzenia, powiedzmy, jak najbardziej Bitcoin ma przed sobą szansę na dosyć duże wzrosty i prognoza z poprzedniego odcinka mówiąca o stu czterdziestu tysiącach dolarów nadal pozostaje w grze. Co więcej, sprawdźmy sobie wskaźniki. Pierwszym, po który sięgam, jest klasycznie R S I, no i widzimy coś bardzo, ale to bardzo pożądanego. pięćdziesiątka, czyli poziom pięćdziesiąt jest na R S I wybroniony, to jest strefa byków. Byki bronią tego obszaru, a oprócz tego pojawia nam się pewna bycza dywergencja i jest ona tutaj. Pozwólcie, że rozrysuję pewną linię, nieco ją pogrubię, zmienię jej kolor na żółty, żebyśmy widzieli. Tutaj mamy pewien ruch ceny, który pozostaje powiedzmy na podobnym poziomie, natomiast wskaźnik podąża ku dołowi. Jest to bycza dywergencja R S I, aczkolwiek jest ona niezwykle słabą i łatwą do zaprzeczenia. Co to oznacza? Oznacza to to, że jeżeli będziemy mieli kolejne zamknięcie na czerwono, to najprawdopodobniej, a w zasadzie na pewno ta dywergencja ulegnie, o proszę bardzo, takiemu zakłóceniu, gdzie ta linia spadkowa będzie w ten sposób kierowana i podobnie będzie to wyglądało na wskaźniku, w związku z czym ta dywergencja przestanie być de facto legitną. Jednak warto ją odnotować, ponieważ mimo wszystko często się zdarzało, że już takie dywergencje powodowały, że Bitcoin był w stanie odbić. No, takie dywergencje przede wszystkim powodują rynkową niepewność. Oprócz tego spójrzmy jeszcze na średnie kroczące, ponieważ tutaj też dzieje się dosyć ciekawa rzecz. Widzimy naszą czerwoną linię, która jest linią pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, od której też tutaj Bitcoin się odbija, ale wiemy, że z tą linią niejednokrotnie Bitcoin się borykał w taki bardzo prosty sposób, że ją po prostu przebijał, czy to w górę, czy to w dół. Niemniej, nieco inaczej wyglądała zawsze sytuacja ze studniową średnią kroczącą, którą historycznie w poprzednich materiałach już przytaczaliśmy i widzimy, że ona tutaj bardzo mocno się wznosi i ona bardzo często była dobrym punktem dla odbicia ceny, czy to w górę, w momencie, kiedy mieliśmy e, trajektorię spadkową, czy w dół w sytuacji, kiedy Bitcoin napotykał ją jako opór. W tym wypadku Bitcoin może napotkać studniową średnią kroczącą jako wsparcie, w związku z czym jest to bardzo byczy sygnał, który podnosi nam ewentualną, ewentualny poziom, od którego dane odbicie może nastąpić. Co więcej, w zeszłym tygodniu rozrysowaliśmy tutaj pewną linię trendu długoterminowego. Teraz ją podkreślę. Zaznaczymy ją o, w taki jasny sposób, żebyśmy widzieli te punkty odbicia, które miały miejsce odtąd. Tutaj mieliśmy drugi punkt, teraz przesuwamy, mieliśmy kolejny punkt i tutaj potencjalnie może pojawiać się kolejny ewentualny punkt odbicia w sytuacji większej korekty. Dlaczego wskazałem ten punkt, gdzie mamy skrzyżowanie tych linii? Ponieważ jest to niezwykle istotny poziom wynikający z tego, że mamy tutaj pewną jedną linię trendu spadkowego.
Drugą linię trendu wzrostowego, które spotykają się w jednym miejscu, co wzmacnia potencjalne wsparcie. A oprócz tego w podobne okolice zmierza studniowa średnia krocząca i skoro ona jest w stanie tutaj trafić, to w sytuacji, kiedy Bitcoin doświadczyłby jeszcze jakichś spadków, to naprawdę w tych okolicach siła popytowa będzie bardzo, w mojej ocenie oczywiście, ale to bardzo duża. Przechodzimy do Bitcoin Fire Charts, czyli spoglądamy na tą naszą niebieską linię, która wyznacza cenę Bitcoina, no i spoglądamy też na te poprzeczne linie, które są wsparciami u dołu, tudzież oporami u góry. No i pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to jest poziom stu dziesięciu tysięcy dolarów, gdzie w tym momencie zleceń sprzedażowych jest o wartości stu trzech milionów dolarów. sto trzy miliony dolarów w Bitcoinie, które w tym wypadku czekają na to, aby zrzucić je na rynek. Na pierwszy rzut oka widzimy, że tych oporów po drodze jest znacznie więcej. Rozjaśnimy sobie nieco skalę, żeby sobie zobrazować ten wykres nieco lepiej i poszukajmy wsparć, których jest w tym wypadku niestety nieco mniej, ponieważ pojawia się pewne wsparcie w okolicy dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów i ono ma wartość dwudziestu pięciu i pół miliona dolarów. Także widzimy, że opory niedźwiedzie w tym wypadku mówią nam nieco więcej i one właśnie chcą przejąć inicjatywę nad rynkiem, aczkolwiek pojawiają się pewne subtelne sygnały, że jednak zaczynają one odpuszczać. Dlaczego? Ponieważ tutaj na poziomie, e, dokładnie stu pięciu tysięcy dolarów możemy zauważyć, zniknie mi na chwilę, e, ten opis, o właśnie w ten sposób zrobimy, i mieliśmy tutaj pewne białe pole, które zamienia się w żółte pole. Co to oznacza? Im ten kolor staje się nieco ciemniejszy, oznacza to, że tych zleceń sprzedażowych na danym poziomie ubywa. A jeżeli ubywa, to oznacza, że ten opór staje się coraz słabszy, więc szansa na wybicie zaczyna się pomalutku klarować. Ponadto przeglądając C V D, które znajduje się u dołu ekranu, możemy zauważyć, że wieloryby, czyli te największe brązowe portfele, wycofały się w tym momencie z handlu Bitcoinem, natomiast inicjatywę przejmują drugie co do wielkości portfele, te purpurowe. A balans, którym one handlują, to od, mieści się od stu tysięcy dolarów do miliona dolarów i w tym wypadku to właśnie one odpowiadają za tą krótkoterminową, co prawda, trajektorię wzrostową w przypadku Bitcoina. Zanim przejdziemy do Ethereum, szybkie ogłoszenie. Już w najbliższą sobotę w Łodzi odbędzie się Crypto Community Conference, gdzie będzie niemalże cała Kanga. Będziecie mogli nas spotkać na standzie, no i na side evencie. A na side evencie wystąpi naprawdę całkiem spore nasze grono, bo będzie to Sławek Zawadzki, Łukasz Żeligowski, będzie Jacek Dudzic, będzie Maciej Wieczorkowski, Maciej Harcej, no i będę miał tą przyjemność, że również będę ja. I będziesz ze mną mógł porozmawiać w trakcie mojej prelekcji na temat tego, na jakim etapie hossy znajduje się aktualnie Bitcoin. Oprócz tego, bo to wydarzenie będzie miało miejsce na koniec, w zasadzie o osiemnastej trzydzieści, oprócz tego przez cały dzień będę dla Ciebie dostępny na standzie Kangi, także wpadnij, przybić piątkę i porozmawiać o wykresach. Mam nadzieję, że Ciebie tam też zobaczę. Przechodzimy zatem do Ethereum, które potwierdza nam naszą linię trendu spadkowego, która współtworzy z tą dolną linią trendu spadkowego E, pewien proporzec, oczywiście byczy proporzec. Potwierdzone została ta linia po raz kolejny w zasadzie, ponieważ tutaj mieliśmy pierwszy punkt odbicia, tutaj drugi, trzeci, czwarty i tutaj niemal piąty. No i widzimy, że też Ethereum borykało się w poniedziałek z pewnymi spadkami i z pewnym wyciągniętym ku dołu knotem, który, co więcej, podobnie jak szacuję, że może wydarzyć się w przypadku Bitcoina, tak w przypadku Ethereum miał już miejsce, ponieważ to wypełnienie tutaj nastąpiło. Mimo wszystko cały czas postrzegam Ethereum jako całkiem e, e, niezłą opcję zakupową, ponieważ m, tak jak mówiłem przed już trzema tygodniami, tak potwierdzę i teraz, że od obecnej ceny aż do tego szarego boksa, a w szczególności w tym szarym boksie znajduje się naprawdę całkiem intratna strefa popytowa. Widzimy mimo wszystko, że w odniesieniu do ostatniego materiału Ethereum walczyło pomiędzy pięćdziesięciodniową średnią kroczącą a studniową średnią kroczącą. Ta studniowa średnia krocząca została wyłamana ku dołowi, w związku z czym pojawiły się też nieco głębsze spadki. E, Oprócz tego warto spojrzeć na R S I. R S I w tym wypadku pokazuje nam byczą dywergencję. Tutaj zaznaczamy dywergencję na samym Ethereum. Zaznaczymy ją oczywiście na żółto, tak jak to miało miejsce w przypadku Bitcoina, i zaznaczymy podobną dywergencję na naszym wskaźniku. Oczywiście tutaj też istnieje bardzo duże ryzyko, że zostanie ona łatwo zanegowana, ponieważ nieco głębsze spadki spowodują, że R S I również nam osiądzie. Nieco inna kolejność w zasadzie niż miało to miejsce w przypadku Bitcoina, ale to również będzie negowanie samej dywergencji, chyba że pomimo spadków, które mogłyby być właśnie do tego szarego boksa, nastąpi odbicie i zamknięcie ceny nieco wyżej. Wtedy R S I utrzyma byczą dywergencję i pozwoli Etherowi na to, aby mógł poszybować wyżej. A scenariusz szybowania wyżej przez Ether wspierany jest przez Fire Charts, ponieważ o ile tutaj widzimy na samych Fire Charts, że mamy pewne wsparcia, które są wyznaczone w okolicach trzech tysięcy siedemdziesięciu dolarów i okolicach trzech tysięcy czterdziestu dolarów, mają one wartości to pierwsze około czterech tysięcy, czterech milionów dolarów, e, czekających na zakup, no i ten niżej, e, poziom również podobne wartości wykazuje. To mimo to widzimy, że jest bardzo duże zainteresowanie zakupowe wykazywane przez wieloryby. Wieloryby, czyli ta brązowa linia na naszym C V D, która pokazuje, że te portfele, które posiadają od miliona do dziesięciu milionów, em, dolarów na swoich kontach, chętnie w tym wypadku Ethera skupują. Przechodzimy zatem do altcoina, a w tym wypadku w Kanga Trends mamy debiutanta, bo mówimy o Aave, tudzież Aave. Ja będę mówił Aave, akurat lubię tak mówić, w związku z czym Aave. Aave omówimy strukturalnie. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy w sytuacji, kiedy spoglądam na tą kryptowalutę, to potencjalna linia trendu spadkowego, która jest wyznaczona tutaj. I z tego, co wiem i z tego, co lubię zresztą zauważać, rynek lubi szukać, e, równoległości. I w tym wypadku postaram się o sprawdzenie, czy taka równoległość tutaj występuje. I skopiuję tę linię trendu spadkowego z góry i przeniosę ją nieco niżej, do tych obszarów, które znajdują się tutaj. I zobaczymy, czy one się nam idealnie pokrywają.
I widzimy, że tak. W tym wypadku Aave tworzy nam kanał zniżkujący. Kanał zniżkujący, niektórzy nazywają to byczą flagą. Nieważne, jest to w każdym razie bycza formacja, która umożliwia nam w tym wypadku pewną konsolidację, znalezienie dobrych poziomów zakupowych, które znajdują się u dołu tej formacji, jak zresztą widzimy, ponieważ mieliśmy tutaj piękne odbicia, jak również aktualnie poziomów sprzedażowych, które znajdują się u góry formacji, co też skutkowało na razie póki co dwoma, a nawet niespełna trzema odbiciami. I widzimy, że w ostatnich dniach Aave utraciło pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, co spowodowało, że kryptowaluta ta rozpoczęła pewne spadki. Aktualnie zamyka się na bardzo ciekawych poziomach, ponieważ zamknięcie świec ma miejsce na tych samych wartościach, które miały miejsce jeszcze przed dosłownie dwoma, trzema tygodniami. Ale mimo to Aave cały czas ma potencjał do tego, żeby spaść nieco niżej i zaliczyć właśnie tą dolną bandę, przy której obecnie znajduje się studniowa średnia krocząca. I znowu wracamy do studniowej średniej kroczącej, a teraz jednak w przypadku innej kryptowaluty i zauważamy, jak fantastycznie ona w wielu przypadkach działa, ponieważ w tym wypadku na Aave była ona wsparciem, tutaj ponownie, tutaj ponownie stanowiła wsparcie, ponownie tutaj, tutaj była oporem, oporem, tutaj została ona złamana. No takie sytuacje niestety też zdarzają się na rynkach kryptowalutowych, co nie zmienia faktu, że historycznie ponownie możemy zauważyć wiele punktów, gdzie studniowa średnia krocząca odpowiadała za istotny punkt odbicia dla tej kryptowaluty. Dlatego w mojej ocenie Aave wygląda całkiem korzystnie w sytuacji, kiedy schodzi do tych wartości, do tych wartości, które tutaj wyznaczam, i bardzo niekorzystnie w sytuacji, kiedy dochodzi do tych wartości przy naszej górnej bandzie. Dlatego tutaj upatruję zakupów, tutaj ewentualnych sprzedaży. Spójrzmy, jak wygląda Aave na Fire Charts. Widzimy, że pierwsze opory, jakie tutaj nam się pojawiają, są w okolicach trzystu dwudziestu dolarów i mają one wartość dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów w Aave, czekających na to, aby zrzucić się na rynek. Oprócz tego nie widzimy, aby tych mm, poziomów podażowych było specjalnie dużo, aż do wartości w okolicach trzystu osiemdziesięciu dolarów, więc tutaj przestrzeń wzrostowa dla Aave wygląda całkiem korzystnie. Przestrzeń na przykład popytowa z kolei rozkłada się już e, zaczynając od poziomu około dwustu osiemdziesięciu dolarów, potem przeskakując do poziomu dwustu sześćdziesięciu dolarów, no i do wartości około dwustu trzydziestu dolarów, gdzie jak wiemy nasza linia trendu spadkowego pokrywa się z tymi właśnie wartościami. Oprócz tego warto zaznaczyć, co dzieje się na C V D, ponieważ na C V D obserwujemy zakupy i to dosyć silne zakupy. Zakupów tych dokonują portfele purpurowe, purpurowe, czyli drugie co do wielkości, te, na których balansie znajduje się od stu do miliona dolarów czekających na to, aby zakupić tąże kryptowalutę.
A oprócz tego mamy portfele pomarańczowe. Portfele pomarańczowe to detaliści, którzy w tym wypadku, w momencie kiedy rynek nieco zachwiał, zakupują. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu, przejrzysz to, co mamy i dasz mi o tym znać w komentarzu. Czas do niedzieli, do północy. Pamiętaj tylko o tym, aby nie było to ani K N G, ani żaden memecoin. Zatem rynkami tradycyjnymi całkiem mocno zachwiało. A jak to wyglądało w przypadku Bitcoina przez pryzmat E T F-ów? Spójrzmy na wykres. Widzimy tutaj, że w poniedziałek nastąpiły wyprzedaże z Bitcoina, które były jednymi z większych wyprzedaży w ostatnim czasie. Mimo to, mimo tej niepewności pojawia się pierwszy zielony sygnał. Wtorkowa świeca, mimo że malutka, jest jednak zielona. W każdym razie Bitcoin w tym wypadku, tudzież rynek, wykazuje swego rodzaju niepewność, lecz mimo to Bitcoin cały czas trzyma swoją cenę. No i czas na analizę on-chain, a w tym wypadku mam dla Ciebie dwie metryki, dwie bardzo proste metryki, ponieważ pierwszą z nich są stablecoiny w cyrkulacji. No i ważne jest, aby wziąć ten wykres pod uwagę akurat w tym momencie, ponieważ jeżeli miałoby nastąpić na rynku jakieś większe tąpnięcie, to stablecoinów w cyrkulacji wcale nie powinno przybywać. No, tymczasem widzimy, że stablecoinów ilość cały czas wzrasta, w związku z czym mimo tych zawirowań, jakie miały miejsce na rynkach tradycyjnych, zainteresowanie rynkami kryptowalutowymi, tudzież bitcoinem samym w sobie, wcale, ale to wcale nie maleje. Co potwierdzone jest zresztą przez drugą metrykę, czyli ilość e, mm, bitcoina, jaki znajduje się na, jaki znajduje się na giełdach i widzimy, że tutaj cały czas postępuje trajektoria spadkowa. Może to ostatnie kilka dni nieco się wznoszą, tudzież mamy tutaj swego rodzaju wypłaszczenie, niemniej w codziennym handlu nie jest to niczym nadzwyczajnym, w związku z czym rynek absolutnie DeepSeekiem się nie wystraszył. Przechodzimy zatem do konkursu. Na początek zasady, które są bardzo proste. Wybierz jedną z kryptowalut, które przeanalizowałem w tym filmie, więc może być to Bitcoin, może być Ethereum, może być Aave. Przeanalizuj pod własnym kątem, czy to z perspektywy analizy technicznej, on-chain, Fire Charts, sentymentu, mogą być też fundamenty i zamieść odpowiedni komentarz z Twoją własną hipotezą na temat tego, co z tą kryptowalutą może się wydarzyć pod tym filmem do niedzieli, do północy. Ta osoba, która dokona najciekawszej analizy, zgarnie ode mnie dwadzieścia K N G. A zwycięzcą za poprzedni odcinek jest e, Kinalek jeden, który przeanalizował Bitcoina, no i bardzo ciekawie podszedł też do indeksu altcoinów. Moje gratulacje, Kinalek, odezwij się do supportu po odbiór swojej wygranej. I to tyle na dziś. Jeżeli Ci się podobało, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam Cię do tego, abyś suba zostawił. No i proszę, oceń ten odcinek w skali od jeden do cztery pięć dziewięć, przy czym jeden to słowo miałko, nie chcę Cię tu więcej widzieć, cztery pięć dziewięć, fantastycznie i chcę tego więcej. A jeżeli chcesz tego więcej, do zobaczenia na C C C, no i za tydzień. Cześć!